Rozmawiamy z panem Stefanem Koczurem, właścicielem sklepów Mikrus. Istnieją już od 25 lat, tak? I to jest jedyny sklep w powiecie muzyczny.
W tym momencie jedyny muzyczny, jeżeli chodzi o płyty i kompakty, natomiast muzyczne z instrumentami są jeszcze poza moim sklepem.
Mikrus był wymieniany często w różnych audycjach i programach muzycznych, w listach przebojów. Czy młodzi ludzie teraz kupują płyty DVD czy CD, czy teraz po prostu cały rynek muzyczny przeniósł się do internetu?
Właśnie to jest miłym zaskoczeniem, że młodzież, która wcześniej korzystała z nagrań w formacie MP3 czy innym, kupują sobie całe dyskografię, zamawiają, żeby mieć w swojej kolekcji swoje ulubione płyty czy ulubionych muzyków. W tej chwili najlepiej sprzedającą się płytą jest płyta pani Stanisławy Celińskiej, Atramentowa.
W ostatnim czasie w Andrychowie i w okolicach jest coraz więcej koncertów. Już za niedługo, 9 sierpnia, koncert Piersi i zespołu Long and Junior w Bulowicach. Zapytamy mieszkańców Andrychowa, jakiej słuchają muzyki, a może któryś z mieszkańców odważy się dla nas zaśpiewać. Dzień dobry. Jakiej pani słucha muzyki na co dzień?
Rock.
Rock, a jakieś zespoły konkretne?
Kensington.
Różnej.
Jakieś konkretne zespoły może?
To znaczy generalnie muzyka dance, pop, generalnie tego, co leci akurat aktualnie w radio.
Aha, czyli radio przede wszystkim.
Przede wszystkim tak.
Chodzi pan na koncerty?
Bardzo rzadko, chociaż ostatnio w Energylandii byłem na koncercie lata 80., lata 90.
Nie chce mi się odpowiadać na pytania.
Na co dzień żadnej.
Dlaczego muzyka tak łagodzi obyczaje?
A nie mam czasu na muzykę.
Nie ma radia tutaj?
Radia nie. Ja nie mam radia. Po co mi radio? Ja mam radia, to mam męża. Jak mi zagra na nerwach, to wszystko słyszę.
Jakiej muzyki słuchacie na co dzień?
Disco polo.
Dzięki.
Rap.
Jakie zespoły?
Różne.
Ale bardziej polski rap czy zagraniczny?
Polski rap. Polski.
Można na momencik?
Jo, żadnej.
Ja to rano to jest to, jak się puści telewizor, no to disco polo idzie, nie?
A jakieś takie kawałki, które tak lubicie najbardziej?
A ja
Jakiś taki konkretny, ale konkretny zespół.
Jam.
Jam. A może pan zaśpiewać fragment ulubionej piosenki?
Ja się nigdy nie zmienię.
Dzień dobry. Jakiej pan muzyki słucha na co dzień?
Wie pan, kim ja jestem?
Wiem, że jest pan z kapeli Wujka Jaśka.
Jestem wujek Jasiek.
Czuję się zaszczycony. To niech pan teraz zaśpiewa z tej okazji jakiś kawałek, fragment piosenki.
Nic nie będę śpiewał. Ja mam płyty, jakie wszystkie wydaliśmy i teraz jechaliśmy z festiwalu z Łęcznej, to jest za Lublinem. Teraz wyjeżdżamy znowu, bo telewizja Katowice. A skąd pan jest?
Z mamnewsa.pl.
Niech pan napisze o kapeli Wujka Jaśka, że jeździ po całej Polsce.
Jakaś ulubiona piosenka.
Nie mam ulubionej. Coś na szybkiego, nie?
Coś na szybko, no. Dżemu znasz piosenki?
Nie.
Nie wiem, Whisky moja żono albo...
Nie.
A coś nowszego, nie wiem.
Mam chusteczkę haftowaną, co ma cztery rogi. Kogo kocham, kogo lubię, rzucę mu pod nogi. Tej nie kocham, tej nie lubię.
Jakiej? Klasycznej.
Klasycznej? Ale jakie konkretnie? Mozart, Bach może?
Nie, szczerze mówiąc żartuję, lubię ostrego rocka.
<laughs> Siemanko. Jakiej muzyki słuchacie na co dzień?
Nie rób ze mną wywiadu, proszę cię.
Dlaczego?
Bo ściga mnie Interpol.
To z czego my słuchamy?
No, bardziej, znaczy jakiej muzyki? Ja na przykład słucham wszystkiego, co mi się spodoba.
No, chyba tak.
Ale to jest bardziej radio czy internet?
Internet chyba.
No, internet. Chociaż
A jakiś taki ulubiony wasz kawałek?
O, rany.
Nasz?
Akurat teraz pan pyta, kiedy nie mam nic w głowie.
I Need Your Love, Dorota.
A, to jest tak.
A, no, ale nasz ulubiony.
Bailando tego Enrico Iglesias.
Ale to może zaśpiewacie fragment.
O nie!
Może być baciary, nie wiem jak
A jakiś fragment może byście zaśpiewali dla nas.
Nie, nie, broń Boże.
Nie płacz, Ewka?
O, nie płacz Ewka, to proszę teraz zaśpiewać fragment.
<laughs> Nie.
Fragmencik, dosłownie 5 sekund.
Nie, nie, nie. Nie mam słuchu, także nie, nie.
A nie trzeba mieć słuchu, wystarczy mieć głos.
Kompromituję się.
My panią już pytaliśmy o coś?
Nie.
Mówiłem, że nie. A nie płacz Ewka?
Też.
Fragment proszę zaśpiewać.
No ja nie umiem śpiewać.
Nie, to zaśpiewamy razem, musimy zaśpiewać. 3, 4. Nie płacz Ewka, bo tu miejsca brak na twe babskie łzy. Po ulicy miłość hula wiatr wśród rozbitych szyb. Patrz, poeci śliczni prawdy sens roztrwonili w grach. No pięknie pani zaśpiewała.
Śpiewa naprawdę.
Dziękuję bardzo. Niestety żaden z mieszkańców Andrychowa nie odważył się dla nas zaśpiewać. Być może mieszkańcy nie wiedzą, że śpiewać każdy może trochę lepiej lub trochę gorzej, ale nie o to chodzi, jak co komu wychodzi. Czasami człowiek musi, inaczej się udusi. Dla mamnewsa.pl TV Dawid Kierczak.